Kochana, niedawno internetem zawładnął hit krem pod oczy, który, no właśnie, który podobno działa cuda. I to nie jest podobno, ponieważ mamy na to, na to jakby żywy dowód. W szczególności prezentuje to wielu tiktokerów, oczywiście na TikToku. I tutaj zanim przejdę do tego, jak ten krem działa, w jaki sposób i dlaczego jest on skuteczny i czy warto po niego sięgać, mimo to, że jest skuteczny, chciałabym Ci pokazać właśnie to jedno TikTokowe nagranie, żebyś zobaczyła, że ten krem rzeczywiście działa. Ale zanim przejdę do tego nagrania, jeżeli interesuje Cię taka tematyka, bardzo proszę o zostawienie czerwonego serca w komentarzu, kciuka w górę, żebym wiedziała, że tu ze mną jesteś, żebyśmy mogły zamienić ze sobą kilka słów. Także przechodzimy do nagrania.
And I found this. Just put a little, a little bit on. And now we'll wait. I don't know if you can see it working. And it's tightening right now. In under three minutes. Can you see the difference?
Sama widziałaś, co się wydarzyło, dlatego omówimy sobie skład tego kremu, powiemy sobie, co sprawiło, że mamy taki efekt ściągający. Natomiast zanim to zrobię, chciałabym Ci przypomnieć, że to nagranie nie jest poradą medyczną. Jeżeli masz problemy ze swoim zdrowiem bądź wątpliwości co do jego stanu, musisz skontaktować się z lekarzem. Wszystko, co zostanie powiedziane w tym nagraniu, to jest tylko i wyłącznie moja opinia. Także kochana, patrząc na skład tego kremu, jedną tutaj z głównych substancji aktywnym, aktywnych jest sodium silicate. Co to jest? Sodium silicate jest to rodzaj soli mineralnej, która właśnie ma właściwości ściągające. Natomiast, natomiast zamiast, zanim zaczniesz skakać z radości, to ma to swoje za i przeciw. Teraz tak, co to jest to przeciw? Mianowicie właśnie sodium silicate będzie miało takie właściwości dodatkowo wysuszające. Czyli e, oczywiście do kremu oni tam dodali różne olejki, ekstrakty, żeby to nawilżenie gdzieś tam się pojawiło. Natomiast mimo wszystko, żeby efekt takiego ściągnięcia się pojawił, no to ta właśnie, ten nasz składnik będzie musiał zrobić swoje, a ma on między innymi takie właściwości, a nie inne. Dodatkowo, jeżeli chodzi właśnie o sodium silicate, nie wiem, czy zauważyłaś, ale ta pani, tutaj nie mamy do czynienia z takimi typowymi workami pod oczami bądź cieniami pod oczami, na które tutaj ośmielę się mieć przypuszczenie, że ten krem być może może nie zadziałać. Tutaj jeżeli widziałaś, z czym zmaga się ta pani, no to przyszło Ci być może do głowy, że nie do końca jest to właśnie związane tutaj z workami pod oczami. Mianowicie to, co zobaczyłaś, są to tak zwane festony bądź worki policzkowe, które no właśnie, jak korzystasz, jeśli korzystasz z moich kursów, autorskich kursów tapingu twarzy, bądź też oglądałaś moje nagrania na YouTubie, gdzie pokazywałam Ci kilka ćwiczeń, jeżeli chodzi o okolice twarzy, zdajesz sobie sprawę, że tutaj mamy właśnie dookoła naszego oka taki okrągły mięsień. I w momencie, kiedy ten mięsień gdzieś tam słabnie, a z wiekiem mięśnie nasze zaczynają słabnąć, dlatego ja zawsze tutaj uczulam, żeby zająć się swoją skórą również od wewnątrz, żeby ćwiczyć te mięśnie, czego Cię uczę na w w w kropka zawsze młoda kropka com, gdzie możesz skorzystać z moich autorskich kursów tapingu twarzy, które, które pozwolą Ci działać prewencyjnie przeciwzmarszczkowo, pozbyć się istniejących już zmarszczek i oczywiście ukształtować piękny owal twarzy. I to wszystko nie tylko wpływa na to, jak wyglądasz, ale również na to, że stajesz się pewna siebie i gnasz w życiu po swoje do przodu. Więc jeżeli chciałabyś skorzystać z moich kursów, oczywiście adres już znasz. A wracając właśnie do tej przypadłości, jeżeli taki mięsień tutaj gdzieś się staje słaby z wiekiem, no to właśnie on zaczyna opadać. I właśnie tutaj sodium silicate, który jest w tym kremie, ono będzie działać, jasna sprawa, tak jak już mówiłam, ściągająco. Natomiast czy to się sprawdzi przy osobach, które mają takie typowe worki pod oczami, cienie pod oczami? Tutaj już stawiam znak zapytania. Natomiast kochana, jeżeli teraz sobie pomyślałaś, a dobra, tam raz na jakiś czas sobie z takiego kremu skorzystam i fajnie na przykład pójdę sobie na jakieś tam przyjęcie, właśnie sobie tego kremu tutaj troszkę nałożę, a na to makijaż, to muszę Cię ostrzec, że patrząc właśnie na właściwości sodium silicate, to ten makijaż niekoniecznie tutaj może przylegać, może tutaj jednak dziać się coś dziwnego, dlatego jeżeli miałaś takie plany, ten krem nie jest najtańszy, więc od razu Cię uprzedzam, że może tutaj tak się zdarzyć. Co jeszcze warto wiedzieć, to oczywiście to, że jest to efekt bankietowy, czyli to nie jest tak, że wraz z czasem, kiedy używamy takiego kremu, to wszystko tutaj nam będzie wracać do normy. Absolutnie nie, to jest taki efekt jednorazowy. I teraz jeszcze tak, to oczywiście była mowa tutaj o kremie Peter Roth, Roth, jak zwał, tak zwał. I ja bym chciała przyjrzeć się na skład tego kremu, ponieważ tutaj nie wszystko mi w tym składzie odpowiadało. Mianowicie W składzie mamy, no oczywiście, tak jak już wiesz, sodium silicate, ale tutaj jeszcze pojawia się B H T jako konserwant. Ja osobiście nie jestem zwolennikiem B H T w jakichkolwiek kosmetykach. Mamy tutaj jeszcze P E G osiem dimethicone. Także, kochana, tutaj ten mm, skład jest taki, jaki jest. No są oczywiście jeszcze jakieś tam ekstrakty, jest tutaj jeszcze pantenol, jest tutaj peptyd i tak dalej, i tak dalej. Natomiast no, jeżeli na przykład chciałabyś taki krem stosować na co dzień, czy w ogóle przez jakiś tam czas, to jest oczywiście tylko i wyłącznie Twój wybór, mi tutaj nic do gadania. Natomiast chciałabym się z Tobą podzielić, tutaj mam na telefonie oczywiście zamiennik takiego kremu. I tutaj uwaga, to jest Plexaderm Rapid Reduction Serum. I dlaczego uważam, że jest to zamiennik? Jest to zamiennik, ponieważ tutaj również mamy, yy, mamy wodę, mamy nośnik przenikania i mamy właśnie sodium silicate na trzecim miejscu w składzie. Potem mamy peptyd i tutaj mamy jeszcze hydrolizowane białko ryżowe. Mamy tutaj jeszcze kolagen, dobra, niech im będzie, ale uważam, że ten skład i tutaj jeszcze potwierdzenie, że nie testowany na zwierzętach, ten skład jakoś tutaj bardziej do mnie przemawia, więc kto wie, jest to hit internetu, sodium silicate, być może chciałabyś skorzystać, więc jak najbardziej Cię pomyślałam, że Ci o tym powiem, że dam Ci jeszcze namiary na zamiennik. Często mnie pytasz, dlaczego pod nagraniami nie ma linków. Wynika to z tego, że kochana, jak ja już przygotuję cały materiał, nagram go, co naprawdę zajmuje sporo czasu i jeszcze zedytuję, czasami już nie mam siły na wyszukiwanie linków, zostawiam to Tobie. Wierzę, że Google wyszuka to w mniej niż sekundę, także kochana, wiem, że dasz radę, cieszę się, że tutaj ze mną jesteś i oczywiście nie zapomnij, że do końca wakacji możesz pobrać darmowy eBook z w w w kropka zawsze młoda kropka com, wakacyjny przewodnik piękna, w którym pokażę Ci, jak można wakacyjne leniuchowanie połączyć z tym, co przyjemne i pożyteczne i zadbać o siebie i cieszyć się pięknem nie tylko swoim, ale również swoim pięknem wewnętrznym, nie tylko tym zewnętrznym, to chciałam powiedzieć. Także kochana, zapraszam Cię bardzo serdecznie i do zobaczenia w kolejnym nagraniu. No i do usłyszenia. Cześć!